Pobierz aplikację na swój telefon i zacznij korzystać z aplikacji Mercedes Me. Po uruchomieniu aplikacji zarejestruj się w usłudze, zakładając konto użytkownika. Do rejestracji wystarczy podanie imienia, nazwiska i adresu e-mail, ale warto podać również numer telefonu, który będzie potrzebny na przykład do umówienia wizyty serwisowej. Po podaniu tych informacji na Twoją skrzynkę e-mail lub telefon przyjdzie kod autoryzacji do aktywowania konta. W następnej kolejności podepnij swój samochód do aplikacji, co najłatwiej zrobić podczas wizyty w salonie MB Motors. Product Expert na podstawie numeru VIN samochodu i umowy zakupu, dowodu rejestracyjnego i lub upoważnienia sparuje Twojego Mercedesa z aplikacją Mercedes Me. Ważne! Na dokumencie muszą być Twoje dane. Żeby wszystkie funkcje działały poprawnie, należy zaakceptować w aplikacji warunki prawne i warunki użytkowania z Connect.